Proszę powiedzieć, co tutaj się dzisiaj dzieje?
No, zorganizowaliśmy wraz z dwudziestoma innymi i drużynami, i firmami Dzień Dziecka dla Domów Dziecka. Zostało zaproszone piętnaście domów dziecka z województwa śląskiego w grupie wiekowej osiem trzynaście lat i zrobiliśmy no coś, co wyszło na festyn.
Jakie atrakcje przygotowaliście?
Przygotowane są dwa pole do Splatmastera, czyli paintballa dla najmłodszych, zamek do skakania, yy, przyjechało O S P z Lędzin, są yy, stanowiska do strzelania.
A powiedzcie, skąd pomysł na taką imprezę?
Nie ciężko jest znaleźć pomysł, yy, wiesz, zajmuję się tym od jakiegoś czasu. Tutaj kolega już chyba lat naście albo jak nie dwadzieścia. No i e, jest to rzecz, która na pewno chcielibyśmy zarazić młode pokolenie, pokazać im, że jest to bardzo fajny sport, że można ich wszystkich dookoła tego zgarnąć. No i prawda jest taka, że skupiamy się jakby nie było na paintballu, który stanowi tutaj osiemdziesiąt procent jakby atrakcji, reszta jest dodatkowo, żeby ludzi to ściągnąć, no ale głównie po to, żeby zarazić, żeby pokazać, że jest to bardzo fajny sport i żeby dać, dać dzieciom możliwość e, no, pobawić się, pocieszyć się.
A czy to nie jest niebezpieczny sport dla dzieci?
Zdecydowanie nie, dlatego że gramy na systemie Splatmaster, który dedykowany jest dla dzieci od ośmiu do trzynastu lat. Kulki są zrobione z materiałów w pełni biodegradowalnych, które można wziąć, zjeść, dużo ludzi to robi. I w każdym razie nie ma możliwości wyrzucenia sobie krzywdy, pamiętając tylko o dwóch podstawowych rzeczach: maska na głowie i zatyczka na lufie.
Na czym polega fenomen paintballa? Bo ostatnio jest to sport, który staje się coraz bardziej popularny.
No jest to według mnie no, super zabawa. Sam przykład tej imprezy, którą robimy, kolega jest z drużyny, na polu jesteśmy przeciwnikami, a poza polem jesteśmy przyjaciółmi, nie tylko, nie tylko on, właśnie leci teraz kolega ze jeszcze jednej drużyny, który zaraz tutaj wbiegnie i chcemy pokazać, że po prostu na polu jesteśmy przeciwnikami, po polu jesteśmy bardzo dobrymi przyjaciółmi i razem wspólnie, mimo że dzielą nas naprawdę takie odległości, bo są koledzy z różnych miejscowości, potrafimy po prostu razem zorganizować taką imprezę, żeby dzieci się mogły naprawdę świetnie bawić. To jest pierwsza przez nas zorganizowana impreza. Ja mam nadzieję, chłopaki, że nie ostatnia, ponieważ naprawdę jest wiel... nie spodziewaliśmy się, że to będzie takie naprawdę duże poruszenie, ponieważ naprawdę wszyscy się dołączyli do tego. Przyjechali koledzy też z innych drużyn, którzy tam przyjechali z zamkiem, przyjechała Straż Pożarna, Wojsko Polskie, komendant, sklep paintballowy, zarząd klubu L K S Ogrodnik Siemianowice udostępnił nam cały teren, pomógł nam. Przyszli zawodnicy, którzy grają, naprawdę wszystko jest na wysokim poziomie. Zawodnicy przyjechali z całych drużyn, które dzisiaj normalnie by mogli gdzieś sobie trenować i, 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 i przyjechali nam pomóc.
Zaczyna się!
Tak, teraz zaczyna się, po, pokazują chłopaki pokazowe mecze, jak wygląda w szybszej odmianie paintball, tak zwany speedball, gdzie chłopaki gra, grają wszyscy w lidze jednej.
Tak zwany speedball.
No i chcę pokazać ludziom, że jest to bezpieczny sport, naprawdę. Jeżeli są przestrzegane, tak jak kolega mówił, podstawowe zasady bezpieczeństwa, paintball jest bardzo bezpiecznym sportem.